Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do recenzji Xiaomi Redmi Note cztery. Urządzenie z Chin od Gearbestu i przypominam, że ono jest do wygrania w konkursie. Wszystkie zasady będą na samym końcu, więc zapraszam do pozostania. Zaczynamy od wyglądu i specyfikacji. Ekran pięć i pół cala I P S tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D, około czterysta jeden pikseli na cal. Jest całkiem nieźle, ja nie widzę jakichś żadnych pojedynczych pikseli. Sercem urządzenia jest MediaTek Helio X dwadzieścia, to jest dziesięciordzeniowa jednostka dwa przecinek jeden gigaherca. Mali T osiemset osiemdziesiąt to jest wersja trzy gigabajty, czyli ta mocniejsza, i sześćdziesiąt cztery gigabajty wbudowane. Mamy tu baterię cztery tysiące sto miliamperogodzin. Ona rzeczywiście starcza na spokojnie takie cztery pięć godzin użytkowania, to są takie no, niższe wyniki. Natomiast były też takie wyniki, gdzie pięć godzin na ekranie miałem przy pięćdziesięciu procentach baterii, więc na pewno jesteśmy koło siedmiu ośmiu godzin również w stanie tutaj wytrzymać. To urządzenie na pewno nam nie rozładuje się w ciągu jednego dnia. Z przodu aparat pięć megapikseli ze światłem dwa zero, maksymalnie siedemset dwadzieścia nagrywa. Z tyłu natomiast aparat trzynaście megapikseli, światło dwa zero, detekcja fazy, podwójna dioda doświetlająca, więc, e, wygląda to całkiem fajnie. Przechodząc płynnie do budowy, urządzenie jest naprawdę świetnie zbudowane. W porównaniu do swoich poprzedników nie mamy żadnych elementów plastikowych, wszystko jest aluminiowe, mamy, e, miejsca, gdzie są odznaczone po prostu anteny. E, bardzo ładnie to wygląda, naprawdę urządzenie może się podobać, jest delikatnie zagięte z tej strony, żeby lepiej się trzymało w dłoni. No wiadomo, no, nie jest to mega komfortowe, jeżeli chodzi o, e, tak duży smartfon. Z tyłu skaner odcisków palców, który jest aktywny, on działa naprawdę bardzo dobrze, nie musimy podświetlać ekranu, jeżeli nie chcemy, wystarczy przyłożyć palec i urządzenie nam się odblokowuje. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jest kilka trików związanych z, ze skanerem odcisków palców, zaraz do niego przyjdziemy. Aparat nie wystaje i to ko-, kolejny plus. Z prawej strony dwa przyciski mamy, które są do zasilania, jeden, drugi do głośności. Obydwa są bardzo dobrze spasowane, no nie mają żadnej faktury, ale mimo wszystko bardzo ładnie to wygląda. Również ramka z fazowaniami. Te fazowania mogą się troszeczkę gdzieś tam zawsze porysować, ale naprawdę wygląda to bardzo, bardzo przystępnie. Na dole dwie maskownice, po prawej stronie głośnik, po lewej mikrofon, y, złącze do ładowania mikro U S B dwa zero. U góry mamy port do podczerwieni do sterowania naszymi urządzeniami w domu, jest również specjalna aplikacja do tego, złącze na słuchawki trzy i pół milimetra. No wolałbym, żeby po-, złącze na słuchawki i port do ładowania był po tej samej stronie. Również mamy tutaj mikrofon. Z przodu możemy zauważyć przyciski, e, dotykowe. One jednak, y, są podświetlane i wyglądają naprawdę bardzo przyjemnie, bo to jest takie delikatne podświetlenie. E, nie przeszkadza to specjalnie wieczorem. E, warto wspomnieć, że troszkę miejsca jednak zajmują, jeżeli chodzi o dolną krawędź. U góry już trochę lepiej, aparat Mamy również tutaj głośnik oraz czujniki. Po lewej stronie wejście na nano SIM oraz microSD. Jest to urządzenie dual SIMowe, hybrydowe w trybie standby niestety. Natomiast możemy sobie tu kartę microSD rozszerzyć aż do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Samo urządzenie prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Na ekranie blokady możemy przejść od razu do aparatu. Możemy również wybrać sobie aplikację, która będzie nam się od razu odpalała. Mamy również specjalny przycisk do zmiany tych tapet, które będą pobierane gdzieś tam bezpośrednio z serwera Xiaomi. E, możemy te tapetki za każdym razem mieć inną, więc jest taka możliwość. Odblokowanie, jak mówiłem, najszybciej za pomocą skanera odcisków palców. No i mamy M I U I osiem wersja. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie mamy tu menu aplikacji, wszystkie aplikacje są wrzucone bezpośrednio na kolejne pulpity. Warto wspomnieć o pasku powiadomień, który wygląda naprawdę bardzo ciekawie. U góry bardzo fajna pogoda, możemy w ten sposób do tego przejść. W ogóle sama aktualizacja też wygląda bardzo ciekawie. Mamy tutaj ikonkę na pogody, która również nam się zmienia w zależności od tego, jaka faktycznie jest pogoda. Bardzo dużo przełączników, chyba te najważniejsze są. Możemy przejść sobie do ustawień w ten sposób. Ustawienia to jedna długa lista. Warto wspomnieć, że czasami to urządzenie niestety przyklatkuje i to nawet w, w tym trybie, który mam teraz włączony, czyli tryb wydajny, zdarza się po prostu. Zdarza się niestety, mimo tego, że mamy tu wersję z trzema gigabajtami pamięci RAM. Natomiast jest naprawdę mnogość tutaj ustawień. Najważniejsze. Oprócz poziomu jasności mamy możliwość włączenia trybu czytania, czyli eliminacji niebieskiego światła w różnych aplikacjach w różnym czasie. Możliwość korekcji tutaj samego wyświetlacza w zależności od tego, jakie kolory bardziej nam pasują. Warto wspomnieć również o zmianie rozmiarów. No to są takie podstawowe rzeczy. Możemy podwójnie wybudzić urządzenie za pomocą puknięcia w ekran. Jest to również możliwe. W motywach motywów jest naprawdę bardzo dużo i są bardzo ładne. Wyglądają świetnie, nawiązują w dużej części do innych urządzeń, więc możemy sobie to do siebie tak naprawdę dopasować. Warto również wspomnieć o ekranie blokady. Tutaj, jak mówiłem, możemy oczywiście skaner odcisków palców użyć do odblokowania urządzenia, również na przykład do trybu dziecięcego. Możemy blokować poszczególne aplikacje, więc faktycznie jest to bardzo, bardzo rozbudowane, nie ma tu z tym jakiegoś większego problemu. Z tego miejsca możemy również zmienić sobie skróty do tych aplikacji, o których mówiłem. Jest możliwość tutaj wyłączenia, żeby na przykład urządzenie się nie wybudzało za każdym powiadomieniem. Oczywiście na pewno to troszkę oszczędzi nam baterii. Zarządzanie paskiem powiadomień. Tutaj na pewno ważną informacją jest to, że możemy decydować, które aplikacje mają dostęp do powiadomień w jakim stopniu, układ przełączników również możemy sobie tutaj zmienić. Czy mają się pojawiać poszczególne ikonki, czy też nie. Wskaźnik baterii możemy zmienić sobie w trzech stopniach. Możemy po dotknięciu, to jest też fajna funkcja, czyli po prostu jeżeli wybieramy sobie jakąś funkcję, powiedzmy no, Bluetooth, Automatycznie zamyka nam się ten nasz pasek, więc warto o tym również wspomnieć, to jest taki dodatkowy bajer. Druga przestrzeń, druga przestrzeń to jest takie miejsce, gdzie oczywiście możemy y, zrobić sobie zupełnie nową instancję naszego urządzenia. Tu mamy osobne aplikacje, tutaj jest wydzielana osobna przestrzeń na te wszystkie aplikacje, na ten cały system, więc no widzicie, że troszkę trwa, natomiast jest możliwość po prostu stworzenia urządzenia w urządzeniu i to jest na pewno fajna funkcja, szczególnie dla osób, które chciałyby, żeby coś tam sobie gdzieś ukryć, czy żeby mieć po prostu drugi profil z innymi aplikacjami, w ogóle z całą instancją, jest to na pewno bardzo w porządku. Tryb nie przeszkadzać, bateria. W baterii oczywiście mamy te tryby, o których mówiłem, albo zrównoważony, albo wydajny. Na tym zrównoważonym czasami zdarza się, że coś tam przyklatkuje, warto gdzieś tam o tym wspomnieć. W zasilaniu mamy specjalny panel do oszczędzania tutaj naszej baterii, monitorowana jest temperatura, cztery tysiące sto miliamperogodzin, jak mówiłem. Oszczędzanie baterii możemy sobie zrobić kiedy automatycznie i oszczędzanie energii, że za pomocą aplikacji możemy włączyć, że większość aplikacji na przykład nie będzie się wybudzała w ciągu, kiedy urządzenie jest wygaszone i na pewno oszczędzi to nam również baterię, natomiast nie będziemy mieli wtedy wszystkich powiadomień, warto gdzieś tam o tym wspomnieć. Ja sobie włączyłem te najważniejsze aplikacje, które potrzebuję, żeby miały dostęp zawsze do powiadomień, żeby nie było użyte jakby oszczędzanie. Jest również możliwa analiza tutaj tej baterii, żeby po prostu sobie to wszystko poprawić. Na przykład w tym momencie widzimy, że część aplikacji zużywa zbyt dużo energii, możemy sobie to wszystko tutaj zmienić. Jest z tego miejsca możliwość również przejścia do specjalnych ustawień, żeby na przykład wyczyszczać wszystkie aplikacje po wyłączeniu urządzenia, żeby wyłączyć transmisję danych, kiedy ma być ostrzegana, jeżeli chodzi o temperaturę urządzenia. Przy przejściu do pamięci oczywiście mam informację pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, tyle nam zostaje z sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Jest wyszczególniona druga przestrzeń, tu mam przejście do sprzątacza, czyli możliwość usunięcia zbędnych plików, które gdzieś tam się po prostu pojawiły na naszym urządzeniu. Jest tryb light, czyli taki tryb, gdzie mamy tylko kilka ikonek podstawowych i w tym momencie po prostu zdecydowanie łatwiej się korzysta z tego urządzenia. Jest miejsce, gdzie mamy oznaczone sklonowane aplikacje. Tak jak mówiłem, wszystkie aplikacje właściwie możemy tak sklonować, na przykład Facebook. Oprócz tego zwykłego mojego Facebooka mamy również dodatkową ikonkę, to jest Facebook, który po prostu jest osobną instancją tej aplikacji. Na pokładzie urządzenia mamy Androida sześć zero, a wersja dokładnie osiem zero cztery, jeżeli chodzi o M I U I Global. Przejdźmy teraz do tego, jak samo urządzenie chodzi. Faktycznie czasami zdarza się, że niestety no po prostu klatkuje. Tutaj jeden przecinek trzy gigabajta pamięci wolnej. Te aplikacje w większości przypadków odpalają się naprawdę w porządku, ale zdarza się, że niestety coś tam przyklatkuje, coś tam tyle działa i wtedy nawet potrafi interfejs niestety gorzej, gorzej troszkę chodzić. Warto gdzieś tam o tym po prostu wspomnieć, że nie działa to po prostu tak idealnie, jakbyśmy chcieli. Przejdźmy już teraz do aparatu. Aparat, jak wspomniałem, naprawdę robi całkiem niezłe zdjęcia, natomiast czasami dłużej ładuje się sam aparat oraz galeria. Trwa to czasami No, jakoś podejrzanie długo. Natomiast same zdjęcia są jak najbardziej w porządku. Oczywiście mamy tryb tutaj manualny, który <laughs> niestety tylko balans bieli i czułość I S O, warto gdzieś tam o tym wspomnieć. Jest kilka dodatkowych trybów. Natomiast sama jakość fotek jest naprawdę zaskakująco dobra. Jakość filmów tylko Full H D niestety. Natomiast co do samych zdjęć, jestem pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi o tego Chińczyka. Pierwszy taki Chińczyk, który robi naprawdę przyzwoite zdjęcia, jak jest dużo światła. Jak brakuje, no to wiadomo, że wychodzi sporo szumu. Wydaje mi się, że robi lepsze zdjęcia niż Redmi Note trzy Pro. No, musicie sami również tutaj ocenić. Przechodząc do testów syntetycznych, pierwszy z nich zrobiłem na tym trybie inteligentnym, czyli tym troszkę mniej wydajnym i wyszło prawie osiemdziesiąt trzy tysiące punktów, natomiast zrobiłem też na tym drugim, bardziej wydajnym, wyszło mniej punktów, więc widać, że, że nie ma to jakiegoś większego znaczenia tak naprawdę. Przechodząc do gier, jest naprawdę bardzo płynnie, natomiast od samego początku z tym urządzeniem jest jakiś taki dziwny problem, że niestety jak zrobię tak, to obraca go w lewo, czyli coś niestety z żyroskopem jest tutaj. I zauważyłem to również w przypadku samego interfejsu, że w dziwnych momentach niestety się obraca ekran. Mam nadzieję, że osoba, która dostanie ten telefon, będzie w stanie sobie z tym poradzić. Może kwestia kalibracji jakiejś bardziej dokładnej. Natomiast nie ma problemu tutaj z płynnością w grach, jest naprawdę bardzo ok, to jest wydajna jednostka i co najważniejsze, ona się specjalnie nie grzeje, nawet podczas jakiegoś tam bardziej intensywnego wykorzystania. I wydaje mi się, że to jest naprawdę spory, spory plus. Przechodząc do dźwięku, naprawdę zaskoczył mi Xiaomi Redmi Note cztery, gra bardzo ładnie, czysto, głośnik mono, ale mimo wszystko, jak na Chińczyka jest bardzo, bardzo przyzwoicie. Na sam koniec zostały nam strony internetowe, oczywiście te mobilne to tam śmigają bardzo, bardzo szybko, natomiast z tymi stronami pełnymi jest różnie, czasami się załaduje, jest błyskawicznie, czasami niestety wygląda to jak, o, teraz już jest lepiej, natomiast nie zawsze to tak wypada. Urządzenie naprawdę czasami losowo przyspiesza, czasami zwalnia. Podejrzewam, że to są błędy z optymalizacją, o których mówiłem. Natomiast nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń co do kątu widzenia, pomimo że jest to matryca I P S, a nie żaden AMOLED. Wygląda to bardzo fajnie, kolory nie zmieniają żadnych swoich odcieni, jest naprawdę bardzo w porządku. Podsumowując, Xiaomi Redmi Note cztery to naprawdę jest bardzo fajne urządzenie. To jest pierwszy chiński smartfon, z którym będzie mi się ciężko rozstać i ciężko mi go oddawać na konkurs. Naprawdę jest bardzo, bardzo przyzwoity. Natomiast warto wspomnieć, że względem swojego poprzednika jest dużo lepiej zrobiony, ma lepszy aparat. Wydaje mi się, że głośnik również jest bardzo w porządku. Natomiast nie jestem super przekonany co do tego, jak to urządzenie działa. Czasami po prostu pomimo świetnej specyfikacji potrafi mocno przyklatkować, co się nie zdarzało na poprzedniku, a tutaj jednak czasami w menu, czasami w aparacie, czasami w galerii.
No są różne momenty, kiedy to urządzenie niestety troszkę zwalnia i warto gdzieś tam o tym powiedzieć. Pomimo to, to jest naprawdę świetny smartfon i jak najbardziej go polecam, jeżeli będziecie gdzieś tam szukali. No chyba że chcecie troszkę zaoszczędzić, kupić poprzednika, to też nie będzie zły wybór. No i przechodzimy do konkursu i oczywiście do wygrania jest Xiaomi Redmi Note cztery. Zrobimy sobie tym razem trochę inaczej. Oczywiście po pierwsze trzeba być subskrybentem tego kanału, więc zapraszam do subskrypcji. Po drugie trzeba polubić ten odcinek, a po trzecie trzeba w komentarzu napisać, dlaczego wy byście chcieli wygrać właśnie Xiaomi Redmi Note cztery. Konkurs trwa tydzień, macie daty w opisie, regulamin w opisie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.